Cześć, witajcie w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj Antek przyniesie mi jakąś tam pocztę.
Co?
O, co to za
Tak?
Co ty opowiadasz, co?
poczta? Antek?
Mm.
No coś tam mam, Piotrek mi podał, nie wiem, jakąś pocztę.
O,
No to, to poczekajcie za mną, ja najwyżej zaraz przyjdę, co?
to.
Dobrze.
No dobrze, to czekamy.
To szukamy Tosia.
Dobrze.
Ej, ile?
Jak tam Nikola dzisiaj?
No nic.
Czekaj, Piotrek, rzuć mi pocztę! No już ci rzucam!
Ło.
Ała! Co ty robisz, ale ci kopa, no to zobaczysz! O, jaki był? Dobra, gdzie się
Ach, jakie
Piotrek.
szczek?
zamieszanie.
O, tu ma po...
Co to za poczta?
Nie wiem, to jakaś poczta do Nikoli. Roxana Miecznikowska napisała. Słuchajcie, taki piękny list.
A, zobacz, co tam w środku się znajduje.
Śliczny. Możecie przesyłać do nas listy pod ten adres. Tutaj macie wyświetlony.
Aha.
Ale jak chcecie, to napiszemy pod spodem, pod tym filmem.
Mhm.
To możecie przysyłać. I, i, i. Co tu się, co tu się stało?
A widzisz, a widzisz, co ci jest?
O, proszę bardzo.
Dobra, otwieram.
To już wiemy.
Y, A skąd jest? Y, Szczepkowo? Zalesie? Zalesie. Super, dobra, proszę bardzo. Otwieramy.
Klejem.
Mhm.
Tak w ogóle to nie mieliśmy właśnie wpisanego adresu. Słuchajcie, pod tym odcinkiem wpiszemy znowu, bo kiedyś już mieliśmy, na początku, jeszcze w grudniu.
Co to jest?
Coś słodkiego.
Tak, coś słodkiego.
Wow!
Ale fajnie.
Co to? Ale śliczne!
Cukiereczek.
Jeździ.
Zobaczcie, z bliska pokażę. Coś słodkiego.
Co to takie prezenty?
Co tam jeszcze masz?
Piękne. Co tam jeszcze masz?
Daj, no przeczytamy.
Nie wiem.
Co to? Widziałam, że ci brakuje.
Chciałem się.
Widziałam, że ci brakuje, ale
Ale co to jest?
Co to?
same niespodzianki.
Ale śliczne!
Daj, otworzymy.
Proszę, wszystko? Jeszcze coś tam jest. No super! Roxana ci przysłała super paczkę.
Hmm, hmm, hmm.
Otwieram.
Ale ty musisz być jej fanką naprawdę.
Tak.
Super.
Oj. Już.
Co tam jest?
No, jestem ciekawa.
Ciekawe.
Co to?
Hmm.
Jeszcze jest!
Jeszcze zapakowane, nie? Widziałam, że ci brakuje, ale co?
No co to może być? Właśnie tak myślę.
Co? Pokaż?
<laughs> Nikola już wie.
Smerfetka?
Chyba.
Pokaż!
Tak.
Wow! Ale super! Poczekajcie, ja pójdę po resztę naszych smerfów.
Aha.
Faktycznie nam brakowało. Skąd ona wiedziała? Oglądała nasze odcinki.
Tak.
O, jaka
Pięknie to było zapakowane. Dobra, patrzymy dalej.
ślicznie.
U, co to?
O! Tu przyniosłem naszą resztę ekipy.
Co to jest? Karty.
To ciekawe, jakich jeszcze nam brakuje.
Karty. Ale jak to wszystko jest pięknie zapakowane.
Tak.
Ślicznie.
Tyle pracy.
Jeszcze coś jest.
Ślicznie.
Mam to oderwać, takie piękne.
Pewno z godzinkę albo z dwie godzinki to się zmarnowała, co Roxana?
Piękna. Szkoda. O, pewnie tak.
Nie.
Piękne.
Muszę to otworzyć, ale szkoda to, to oderwać.
No, ślicznie wygląda.
Jest takie piękne.
Więc chyba muszę, nie wiem, Antek?
No, otwieraj pewno.
Dobrze.
Oj. Nie chciałam pożyć, ale tutaj jest...
O, szkoda, ale już.
Śliczne.
Już ślicznie.
Ale tutaj jest otwieranie.
A to może takie karty, co nam brakują?
No?
Przynieść ci album?
No?
No to od razu ci przyniosę, no.
O, otworzyłam to się.
O!
Jakieś psa mnie gonią, poczekaj. Ło! Co ty mnie goniło tam?
To są te, co mi nie brakują, nowe, no.
Tak? Naprawdę?
Ptaszek.
Naprawdę.
Wow.
To poczekaj, to odłożymy smerfę naszą.
Ślicznie. Drużynę Smerfów.
Drużyna A. A tu jeszcze coś jest? Nie, wszystko już chyba, tak?
Dobrze.
To jest Nikola. A nie, list jeszcze jest. Słuchaj, jeszcze jest list do ciebie.
No wiem. Wiem, wiem, wiem.
To może ja ci przeczytam, ale to za chwilę.
Dobrze.
A nie, najpierw zobaczysz, co to co słodkiego musisz jeszcze zjeść.
Tak.
Halo?
O!
Daj. <laughs> Okej, to ja już zobaczyłam.
Czekaj, najpierw kartę zobacz sobie.
Antek.
Aha, podyktować ci.
Dobrze.
Pierwsze.
Mhm.
Dobra, to od początku leć. Od początku jesteś?
W początku tak. Początku.
Mm.
Piątka. No powtarza nam się.
O, powtarzam.
Ale to co, super i tak dziękujemy.
Super, dziękujemy.
Później mamy yy, pomarańczowe Nikola szukaj. Chyba też mieliśmy, mi się wydaje.
Pomarańcz. Pomarańcz.
Pomarańczowe takie.
Mamy.
Mamy, wszystkie pomarańczowe już mamy.
Super.
Tak.
I później mamy niebieskie, to chyba do tyłu, do tyłu.
Do tyłu, tak, do tyłu, do tyłu.
I gdzieś chyba tutaj 48.
Tutaj?
No super!
Jest!
O, dziękujemy.
I dzięki tobie, Roxana, mamy wszystkie już niebieskie.
Tak.
Jesteś super! Tu pomarańczowe też mieliśmy już wszystkie, to się nie?
Antek, tu- tutaj jest ta mała dziura, widzisz?
Tak.
Nie może wejść.
Pokaż, że Antek to swoją ręką tam zaraz włoży, to... O, proszę bardzo. A! I mamy wszystkie.
Super.
Tak.
Dobra.
Y, To się powtarzało, to się powtarzało i mamy jeszcze Nikola 99, słuchaj, na różowo.
Jeszcze? Dziewięć.
Zobacz, czy przy końcu właśnie chyba gdzieś. O, mamy, znaczy nie mamy, super.
O!
To dwie się tylko powtórzyły.
Super.
Chyba ogląda Roxana nasze odcinki, co to się?
Chyba tak.
Że wie, co Nikoli brakuje.
Tak.
Ale fajna jest ta, zobacz, jaka jest ładna.
A co nie?
Ta smerfetka.
Hmm?
Um,
Dobra. Dobra. Album na bok.
dziękujemy jeszcze raz.
To jemy cukierka?
No zobaczymy, co to za cukierek teraz to się, nie?
Tak.
A może to się ty przeczytasz list?
No, zobaczymy, przeczytamy.
Tak?
Nikola musi otworzyć sobie.
No to Nikola otworzy.
Mhm.
Tylko, y, no to co najpierw?
No wcinaj, wcinaj, zobaczymy, co to za słowo. Już się nie możesz doczekać pewno, nie? Co to?
Uuu.
Kinderek! <laughs> To, żeś wiedziała, co Nikola lubi. Ale jak pięknie zapakowany, nie?
Super. Pięknie, dziękujemy. Prezenty są prześliczne.
Przepiękne, naprawdę.
Naprawdę dziękujemy. I najważniejszy list.
List pewno od naszej
Tak.
Proszę.
Roxanki.
Jest. Mam?
Bo tu jeszcze coś jest w środku, zobacz. Daj, no może ci przeczytam, jak chcesz.
Tak.
Czekaj tylko.
Wow, chyba będzie długi.
Mhm. No.
Dobrze, to czytamy. Antek.
No to czytajcie razem ze mną, co nam Roxanka napisała. Hej Nikola, czyli to chyba do mnie, wiesz?
Nie, to chyba do Nikoli.
A do Nikoli faktycznie, no.
No czytaj, Antek, czytaj.
Mam na imię Michał.
Michał.
Mam 8 lat, bardzo lubię twoje filmiki, a szczególnie te z kart do albumu Super Zwierzaków.
Film.
I dlatego ci Michał przysłał karty.
Tak.
W twoim filmiku widziałem, że brakuje ci kilku kart. A ja mam akurat kilka powtórek, które ci się przydadzą. Przysłałem ci kartę numer 5, 48, 68, 99. Mam nadzieję, że pokażesz w odcinku karty ode mnie. Michał, PS, pozdrawiam, Antka i Tosię. <laughs> Tosia, high five dawaj, high five, są pozdrowienia dla nas.
Dziękujemy, Michał, super. Woo!
Dziękujemy, Michaś.
Tak.
I przepraszamy, bo my na cały czas myśleliśmy, że to kto tam był, Roxana, tak?
Super.
A to pewno mama.
Tak, tutaj tak na liście.
A to pewno mama Michałka.
Tak. Także dziękujemy mi, tak?
Też serdecznie pozdrawiamy. I dziękujemy za śliczne prezenty.
Tak, tak. Super, dziękujemy.
Dziękujemy Michałku, nie?
Czyli Michałku, pozdrowienia dla Ciebie, uściski, wszystko, wszystko, wszystko co najlepsze i pozdrawiamy.
Czyli Michał. Serdeczne. I widzę, czekaj, czekaj, bo tu widzę, Michał, Michał jest w twoim wieku, Nikola. Michał ma 8 lat.
A, 8 lat.
Super, to też chodzisz do drugiej klasy. Fajnie, za rok macie komunię, nie Nikola?
Super. O,
No, do kościółka trzeba będzie chodzić, do kościółka.
No to
Trzymaj się, Michałku!
Tak.
Serdecznie pozdrawiamy!
wszystkiego dobrego i pa pa!
Tak jest! Wysyłajcie do nas listy, tam na dole znowu podajemy
Pa, pa.
Tak.
adres. Uruchamiamy ponownie tą akcję!
Oczywiście wszystkie będą otwierane na żywo.
Oj tak!
Także
Na żywo, znaczy no nie na żywo, no w sumie, a my tam na żywo nagrywamy.
Pa, pa.
oczywiście na żywo. Także
Subskrybujcie!
Lajkujcie
lajkujcie.
i
Pozdrawiamy!
Pa, pa, żegnamy.
żegnamy.
I upadamy! <laughs> Pa, pa!
Pa, pa.
A teraz pozdrowienia.
Pozdrawiamy Kingę Solecką.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy Tomasz, Antek.
Antek.
Albo Antek Tomasz.
Pozdrawiamy Zuzannę Kings.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Lisulek Forever.
Pozdrawiamy Konrada Sosnowskiego.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.